Teraz Wam pokażę, jak w bardzo prosty sposób <clears throat> dostać się z portu lotniczego w Kutaisi do miejscowości Batumi. Po wyjściu przez odprawę mamy tutaj takie stanowiska, jak widzicie. Są tutaj sieci komórkowe, ale też mamy stanowisko Georgian Bus, którym dostaniemy się do Batumi. Tutaj możemy sobie kupić bilet, ale możemy też to zrobić przez stronę internetową, co polecam bardziej, bo autobus jest dosyć oblegany. No i teraz kupiliśmy sobie ten bilet. Nie musimy tego autobusu nigdzie szukać, bo sam autobus stoi nam przed terminalem. Zaraz Wam pokażę. Wychodzimy sobie przez terminal. Tutaj na zewnątrz. I tu stoi nasz autobus. Tym autobusem dojedziemy w 2 godziny do Batumi. On jest tak zorganizowany, że kupując bilet przez stronę internetową, wybieramy datę i wybieramy miejscowość, z której przylecieliśmy, i automatycznie zaznacza się nam godzina odjazdu tego autobusu. Także nie wybieramy jej ręcznie, tylko jest to autobus tam dedykowany do jakichś konkretnych lotów. On jest mniej więcej jakieś godzinę, półtora godziny po przylocie naszym, także możemy spokojnie odebrać walizki, nie musimy się spieszyć. Wystarczy tylko wyjść na zewnątrz i wsiąść do autobusu. Autobus bezpośrednio jedzie bez żadnych tam większych przystanków do Batumi. Staje w okolicach wieży Alfabetu. Jeżeli będziecie spać gdzieś tam w okolicach Orbi City, to macie z tego przystanku autobusowego w Batumi do swojego hotelu jakieś 40-45 minut. Możecie to przejść sobie promenadą, możecie sobie wziąć taksówkę, to jest pewnie 15 do 20 minut przez korki w Batumi. No i tyle. Bardzo prosta droga, bardzo prosto się dostać.